Cześć i witam was bardzo serdecznie, jestem Rocan Pol, a to jest gra ARK Survival Evolved. Gra, którą wam ostatnio pokazywałem i bardzo dużo sobie tutaj rzeczy rozwinąłem od ostatniego odcinka. I praktycznie cały czas gram w tą grę. W tej chwili jest noc. Mojego René, którego widzieliście w ostatnim filmie, niestety zabił jakiś dinozaur. Zniszczył mi część domu, musiałem go odbudować. I to mi się udało zrobić. Mam teraz kamienne ściany zewnętrzne. Tutaj wzmacniane takie drewniane drzwi i tak dalej. Także troszeczkę to rozbudowałem. Drewnianą podłogę mocną. I odkryłem lodówkę. Nauczyłem się kraftować lodówkę oraz inne przedmioty. Nowego dinozaura. René został zabity przez innego jakiegoś tam potwora. Jakiegoś drania, dinozaura, któremu on przeszkadzał. Mój dom całkowicie przerobiłem, tu było wszystko było zniszczone, on zniszczył mi część domu, prawie wszystkie skrzynki, tak wszystko musiałem odbudować. Nauczyłem się robić lodówkę, co mnie cieszy, bo mogę tutaj przytrzymać moje jedzonko, które teraz tak szybko się nie psuje. Które nie psuje się tak szybko jak ostatnio. Chociaż i tak może za długo to jedzenie nie wytrzymuje, dlatego że tutaj 2 minutki i będzie gniło. No ale to raczej działa w ten sposób, że kiedy jest lodówka zamknięta, ten czas się chyba zatrzymuje albo spowalnia. Mniej więcej tak. Także mam takiego dinozaura teraz. Jego próbuję tutaj wyćwiczyć. Ostatnio miałem duże problemy, tutaj był najazd. Nie, kurczę, nie pamiętam, jak się ten dinozaur nazywał. Strasznie podobny do tyranozaura. Zniszczył mi wtedy ten dom i tak kilkakrotnie tam pierwszego dinozaura przy pierwszym najeździe zabiły dwa żółwie. <laughs> Później był kolejny najazd tego dinozaura. Udało mi się ukryć, on nie zauważył mojego domu i czekałem w ukryciu. Gdzieś tam się przyblokował na drzewach, to go zabiłem. I po raz trzeci było podobnie, też jakoś mi się udało go zabić. Także miałem tutaj problemy, żeby go... Strasznie się zmęczył mój dinozaur. To strasznie, strasznie kiepska jest kondycja tych dinozaurów. Wiadomo, to jest też słaby level, ja go opanowałem, kiedy miał 6. level, teraz ma 8. Ja sobie może tutaj zostawię przed wejściem, nie będę go brał ze sobą. Ustawimy go sobie na normalnym, neutralnym. Wtedy jeżeli zostanie zaatakowany, zacznie się bronić, ale w innym przypadku nie zareaguje. Okej, może żeby tam nie chodził, niech sobie zostanie. A ja sobie będę działał tutaj sam. Muszę zrobić sobie bramę. Mam level 21, więc teoretycznie mogłem się nauczyć tej bramy, ale wolałem siodło dla mojego Tribe zrobić. Nauczyć się. Trikę, o tak dokładnie się nazywa ten gatunek dinozaura.
No, w każdym razie nauczyłem się robić jeszcze strzały, do których dodaje się narkotyk i wtedy można takie zwierzę uśpić. Tu mam zwykłe strzały, spróbujemy załatwić tego pterodaktyla. Okej, już się udało. Pterodaktyle to mają strasznie słabą wytrzymałość. Ale gdyby udało się go opanować, to można na nim polatać w sumie. Ale tylko polatać, bo chyba do walki nie za bardzo się nadaje. Spróbuję go opanować, ale najpierw nauczę się siodło robić, ponieważ, tak jak mówiłem, do walki się nie nadaje, jedynie do jakiegoś tam pokonywania dużych odległości i przeszkód. Marzy mi się zabić tego brontozaura. Musi być z niego kupa miejsca i dużo skóry. Okej, kolejny pterodaktyl, jego też. O, zepsuł mi się łuk. Nie mogę zrobić nowego na razie. Dobra. O, oleciał. Jakiś wyższy level to był chyba. O, już go nie dogonimy. Gdzieś tam między drzewa. Okej. Są kolejne pterodaktyle. Ale przygoni mi ten dranie. Muszę go załatwić. On pluje taką mazią, która powoduje, że się... O, okej, załatwiliśmy go za pierwszym razem. Powoduje to to, że ja ślepnę przez jakiś krótki czas. Znaczy ślepnę, nie całkowicie. Muszę naprawić, kurczę, ten łuk sobie. To jest pierwszy level. Ej, nie odlatuj! O, ale pudło. Dobra, padł. Po ostatnim patchu chyba doszła krew, z tego co widzę. Chyba że była wcześniej, tego nie zauważyłem. Okej, tego sobie też wypatroszymy. Zrobiliśmy trochę skóry. Na to siodło, które mam dla mojego zwierzątka teraz, tego tribę, potrzebowałem 140 skór. Masakra po prostu. Ale udało mi się to zebrać i mogę sobie już na nim jeździć. Ma spory udźwig, to jest fajną rzeczą. Sporo dinozaurów tu się blokuje na drzewach. I okej, i dobrze. To jest fajnie, tylko że jak go zaatakuję teraz, bym go chciał zniszczyć, zabić, to ten sam gatunek rusza na ratunek niestety. Uzupełnimy sobie nasze manierki.
Ja muszę naprawić ten łuk. Okej, drzewo i fiber potrzebuję. Trochę drewna i fiber. Może wyjdę do lasu, nie będę szedł do domu, bo to... Okej, drewno mam. Nie tak. Okej. Żeby opanować moje zwierzątko, zużyłem około 18, 17, już nie pamiętam dokładnie, narkotyków, żeby się nie wybudził. I kilku zatrutych strzał. Żeby go powalić w ogóle musimy zużyć chyba 5 strzał takich zatrutych. To gra w miarę na wysokim poziomie, więc trudno się gra. Nie jest tak łatwo powalić takiego dinozaura. Okej. Powinno wystarczyć już. Ósemka. Okej, łuk będzie mieli nówkę. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, optymalizacja tej gry nie jest najlepsza. To znaczy, grafika jest bardzo ładna, ale nie jest znowu taka powalająca, żeby... O kurczę, znowu ten dinozaur paskudny. Nie wiem, czy tam widzicie. O, dokładnie tam. Zabija żółwie właśnie. Kurczę, jak on się dostanie do mojego dinozaura, to mi go zaciupa, za przeproszeniem. Zaciupie. Zabije mi go. Tego ostatnio też zabiłem, bo się właśnie na drzewie zawiesił. Zobaczymy, gdzie on... O, wczytała mi się mapka. Zobaczymy, gdzie on się będzie wybierał. Ale on to będzie krążył znowu po tym paśmie plaży. Zabija wszystkie zwierzęta po kolei, jak leci. Z tym może mieć problemy. Ale też go zabiję, bo jest przykuty do drzewa. Kurczę, ale jaja. Żeby ktoś go zabił najlepiej. I będzie ciężko teraz, chyba że z tego. Ile mamy tych strzał? 19. Kurczę, pasowałoby zrobić więcej tych strzał. Dobrze by było. Zatrutych nie tych. Jedna? Okej, chyba muszę wrócić do domu. Zobaczę, czy tam miałem więcej strzał. Kurczę, niedobrze. On to co chwilę nachodzi mnie i straszy. Będzie chciał dopaść twardziela na pewno. Już ma 9. poziom. Bardzo fajnie.
Spróbujemy im tu wjechać do środka. Okej. Zostawię sobie tutaj tego dinozaura. Już nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Bo on tu za chwilę ruszy i będzie szedł tą plażą na pewno. Chyba że ktoś go już załatwił. Zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Walczy jeszcze. Walczy z kolejnymi. Kurczę, on ma strasznie dobry wzrok i widzi z daleka. Właśnie tak mnie dopadł ostatnio. Przez co zginąłem. Widział mnie z bardzo dużej odległości. Nie biegnę? Biegnę. Okej. Te strzały miałem wziąć, ale postaram się na razie unikać walki z nim. Ty uciekaj. Będę chciał cię oswoić później. Który ty masz level? 10. No ciebie może niekoniecznie. Zabiję wszystkich po kolei. Może ktoś go pokona. O kurczę, zabił kolejnego. Jest strasznie mocny, strasznie silny jest. I od razu zjada swoje ofiary. Okej, dwa się na niego rzuciły, teraz powinno go pokonać. Idziemy zobaczyć tamto miejsce. O fuck. No kolego, tu mi nie podskakuj. Okej. Jak to wygląda? Kurczę, nic nie widzę. Będzie ciężko. A no chyba ich pozabijał wszystkich. No, skakuj. Nie skoczę. O, chyba go załatwili. Ale fajnie. Trochę mięcha będzie dla mnie też.
Okej, super. Nie żyje. Okej, skorzystamy z tej okazji, że go zabili. To jest właśnie ten dinozaur. To jest właśnie ten dinozaur. Niesamowicie silny jest właśnie. No i sporo z niego wypadło. Okej. Okej, to było na tyle w tym odcinku. Taki króciutki odcinek. Wstępniaczek, można powiedzieć. Do tej całej serii. Mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu. Mi się w ogóle strasznie podoba, więc będę na pewno grał. Okej, dziękuję wam bardzo serdecznie. Jestem Rocan Pola. To była gra ARK Survival Evolved. Cześć.